Właśnie, mamy tak naprawdę dwie informacje dosyć ciekawe. Uzupełnimy dwie kolejne tak bardzo krótko. Ta pierwsza ciekawa informacja, o której już wspomniałeś, to firma E plus i sieć ładowania samochodów elektrycznych. Co prawda samochodów elektrycznych w polskim rynku jeszcze nie ma, bo jeździ ich zaledwie kilkanaście sztuk.
Ale to też było wymieniane, brak możliwości ładowania był wymieniany jako element hamujący rozwój, prawda?
Oczywiście, zaczynamy od budowy infrastruktury i firma E plus jest to firma, w której e, udziałowcem w siedemdziesięciu procentach jest e, polski przedsiębiorca, a w zasadzie jego, jego placówka Polenergia i w trzydziestu procentach firma izraelska Alva Technologies zdecydowały, że zaczną budować taką sieć. Ta sieć na początku powstanie w centrach handlowych. Już pierwsze punkty zostały uruchomione w Warszawie. Docelowo ma być tych punktów zdecydowanie więcej, bo mówimy o trzystu czternastu aglomeracjach, co spowoduje, że wreszcie te samochody będą mogły się poruszać po polskich drogach i nie będziemy ich koniecznie musieli zasilać tylko gdzieś u siebie z gniazdka elektrycznego.
Mhm. Jak myślisz, to bardziej wpłynie na to, że rynek się rozwinie, czy, ten, czy, czy ci, którzy będą oferowali, ci, którzy oferują te miejsca, liczą na to, że już jest taki potencjał do tego, żeby na tym zarabiać pieniądze?
Znaczy na razie potencjału nie ma.
Mhm.
Firma daje sobie trzy do pięciu lat na zwrot tych kosztów, które poniesie. Te koszty to kilkanaście milionów złotych. Wydaje mi się, że mają szansę, chociaż być może terminowo im się to nieco przesunie, bo no, tych aut jest niewiele, auta są niesamowicie drogie, bo sto sześćdziesiąt tysięcy za Mitsubishi i-MiEV.
Pokazywaliśmy go w programie.
Tak, to, to jest dużo. To nie jest auto dla e, prywatnego odbiorcy. E, to jest auto raczej dla firmy i e, o takiego klienta będą, e, będzie firma E plus walczyła.